Dzisiaj oglądamy urodziny Hydry dwudzieste trzecie. Możecie napisać w komentarzu życzenia, no to oglądamy. To są jej urodziny, jego. Ale muza, bardzo fajna. Tu, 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 tu. Ładnie. Dobra, mam giereczkę. Co to za skin do Edgara? A, to jest ten, dobra, już wiem. Dobra, widzę, <laughs> prawie zginął, ale emocje jak na grzyba. <laughs> O kurde. Fajny edycik w ogóle. Fajna gierka. Fajny edycik. No trochę edyci, edy, edycik. <laughs> Edit. Ale muza jakby do jakiegoś edita. sześć power cubesów. Niezła sytuacja. Może już dużo z tym zrobić. Ulta ma już gotowego. Charge'a zaraz sobie naładuje. Poczeka na dogodną sytuację. Co tutaj zaraz się wydarzy? Co tu się wydarzy? No chyba jednak odpuścił tą sytuację. Tutaj sojuszują się. No nieładnie. Tak myśli, co by tu wykombinować. O, no i chyba będzie podjeżdżał. Czy będzie podjeżdżał? Nie, jednak się cofa, jednak yy, speniał, powiedział nie, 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 i jednak to nie ta sytuacja, nie. O, jednak Frank. No, coraz ciężka sprawa, coraz ciężej się robi na mapie. Bardzo mądrze. Użyty ulcik. Mhm, chyba zaraz będzie ten oponent niszczony. Chyba że ten coś nie zeświruje. Co tu się wydarzy? Co się wydarzy? Zabił. Są blisko siebie. osiem power cubes, jest duża przewaga. Szelka zaczęła strzelać. No trochę się tutaj sytuacja rozkręciła. Tutaj no zdedała. Ten zebrał po niej, włączył supercharge'a. No i na czas gra. Bum, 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 bum. No trochę grozy było, bo użyła ulcika, ale jest nieźle, nieźle. Numer jeden, osiem power cubesów. Lecimy dalej, dalej. Ale muza. Agresywnie gra. No zobaczymy, czy to się opłaci. Ma ulta, zabiła ultem. Nic e, takiego cudownego. Mamy kolcika, co sprawdza krzaki. Uuu, nieźle, gadżetem zabiła go. Jest co najmniej średnio, a nawet dobrze w porywach. Mamy tutaj szelkę. Okej, klepią się. Frank, biedny Frank zaraz zginie. O, wie, że nie ma szans i cofa tym Frankiem. Chce się sojuszować, ale Hydra już udowodniła nieraz, że ona nie lubi się sojuszować.
Charge odpaliła i zabiła. No i ten showdown. Jest El Primo. Primo, co ma duże gacie. <laughs> Ciekawostka od El Primo. Bije na blisko. <laughs> Ale ciekawostka. To ona będzie oddawać, czy ją porąbało? Jak tak mogła zrobić? O nie. Oddała. Płacze El Primo, biedactwo, kurde. Dobra, będę łaskawy, ostatnia gierka. No, trochę ryzykownie, ale widać, że jest doświadczony, więc zabił. W ogóle, co to za postać? Pierwszy raz ją widzę. Kilka update'ów mi ominęło i tak myślę, co to za postać? Jak wiecie, możecie napisać w komentarzu. A, dobra. Chyba wiem, co to za postać. Tylko sobie zapomniałem o niej. <laughs> O. O. A pewnie moi widzowie też sobie zapomnieli. No, nic nadzwyczajnego. Każdemu się może zdarzyć. Albo nie, zależy jak leży. Dobra, co tutaj mamy? Mamy sytuację Frank i no, muza. Mhm. Uuu, malutko, malutko. Prawie by zginął, ale jednak, jednak ma farta. Uuu, ale kilek. Co tu się dzieje? Aż zapomniałem mówić tego wszystkiego. Dobra, Pog. Dobra, to byłoby na tyle. Like, sub. No i siemanko.